Projekt Efektywny Nauczyciel Sztuki Kulinarnej. Wdrożenie modelu. Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Witam Państwa na diagnozie końcowej. Diagnozę końcową rozpoczniemy od napisania testu teoretycznego. Test składa się z 50 pytań. Jedna odpowiedź jest prawidłowa, dwie, trzy lub żadna. Jeżeli żadna, proszę nic nie zakreślać. Następnie po teście przejdziemy do części praktycznej. Także rozpoczniemy pisanie testu. Myślę, że czas na napisanie testu to około pół godziny. Szanowni Państwo, przejdziemy do kolejnego etapu naszego testu wiedzy, tym razem praktycznej. Przejdziemy na dół. Tam przygotują Państwo techniki krojenia i przygotują jakąś technikę kulinarną. Jaka to będzie technika kulinarna, dowiecie się za chwileczkę. Więc zapraszam do części kuchennej i zaczynamy.
Ja musiałam przygotować omlet hiszpański.
Przechodzimy do kolejnego etapu naszej diagnozy końcowej, która będzie przygotowanie tak zwanego black boxu. Przesuniemy się za chwileczkę w nasze grupy. Pierwsze osoby będą teraz panowie.
Może być na trzy. Mamy dopiero drugą. Mamy dopiero drugą. Jeszcze poczekam, co? Jeszcze nie. To możemy jeszcze ze trzy. Tak, bo może się okazać, że za mało. Bo kończymy serem, nie? A jeszcze jak jedna warstwa makaronu.
Teraz przejdziemy do części prezentacji 12-minutowej. Macie Państwo, każdy z Was na przygotowanie się do zadania 12 minut. I teraz tak, wylosujecie za chwileczkę numery. Po wylosowaniu numeru podchodzi do mnie osoba numer 1, dostaje swoją kartę i w momencie, kiedy osoba pierwsza zaczyna prezentację, podchodzi do mnie osoba druga i ma kolejne 12 minut podczas trwania tej prezentacji 12-minutowej na przygotowanie się do zadania.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Was serdecznie.
Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Jako prezentację wylosowałam sos
Do przygotowania potrawy będę potrzebowała.
Potrzebne będą sałaty. Tutaj dysponujemy akurat takimi sałatami jak sałata łobowa, potrzebne nam kilka listów, sałata rzymska i rukola o bardzo charakterystycznym, specyficznym, lekko piekącym smaku.
Tak jak widać, oto sałatka caprese typu włoskiego, lekka i dietetyczna. Smacznego. Dziękuję.
Wiedzieli, a na pewno byśmy zapytali tam gdzieś w plemionach afrykańskich. Wstydu się też nie rodzimy się z...
Afrykańskiej, tak?
Tak.
Albo gdzieś tam jeszcze indziej, tak?
W kulturze arabskiej.